Sami Państwo widzieliście, jakie prace są wspaniałe. Podzieliliśmy je na kategorie. Kategorie z motywem wojskowym i ogólne.
Na konkurs wpłynęło sto dwanaście prac ze szkół i ośrodków szkolno-wychowawczych Stargardu i powiatu stargardzkiego. Jury przyznało dziewięć nagród głównych oraz dziewięć wyróżnień.
O, dla ciebie i jajka. Proszę bardzo.
Grand Prix Złote Jajo otrzymuje Kacper Karpiński, Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii w Stargardzie. W kategorii praca z motywem wojskowym.
Godzinkę zeszło. Bo jestem w Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii i to pani mi pomagała też, bo to trzeba było z gorącym klejem zrobić. No i zawierałam, miałam zawierać jajko z takiego żołnierza, ale.
Ciebie musi być widok, bracie.